Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym filmie jesteśmy w Burnout Paradise City The Ultimate Box. I dzisiaj wypadło na motor. Ta gra była nagrywana ostatnio czternastego sierpnia, a dzisiaj mamy ósmego września. Co? Hmm? A co, come on? Aha. No i jedziemy. sto osiem D. Tutaj wykroczeń drogowych nie ma. dwieście siedemnaście D, kurde. A i teraz przekroczyłem. Ślad. Kurde. Ciężko trafić, widzowie. I na tory lot. Łaj. Kurde, spadłem z torów. I dzwon w lampę. Co tam czerwone? No. Po ile paliwo? Czerwono-złotowy motor. Aha. Dobra, co mi tam jakieś paliwo interesuje? Baj czerwone. <clears throat> Miało dzisiaj filmu nie być, ale w sumie. Prędzej czy później musiałby być. Slow, jaki tam slow, właśnie taki dzwon. dwieście trzydzieści jeden. Bramy. dwieście pięć. dwieście piętnaście. Głową przewaliłem. Czy gracz? dwieście dwadzieścia trzy. Kurde no. dwieście jedenaście. dwieście trzynaście. Kolejne bramki. dwieście trzydzieści osiem. A dobra, na razie się chyba nie uda, widzowie. Co tam czerwona? dwieście trzynaście po raz trzeci chyba. Bliskie spotkanie razy dwa. Wow. Zbyt wolno? Porażka ja ci dam. Brameczki. dwieście dziewiętnaście, ej. Prawie. Dwa razy już tak blisko, widzowie. dwieście dwadzieścia pięć, kurde no. Raz mi się kiedyś coś udało, widzowie. To jest do zrobienia. dwieście trzynaście. dwieście dwadzieścia dziewięć. Dobra, ostatnia próba. dwieście dwadzieścia siedem, no niestety. Dobra, teraz rozwalanie. I mi jakiś wyścig by się przydał. Bramki. Co się rozglądasz? Aha, lot. Aha, i se pod prąd wjechałem. I dzwon skasowany od razu. Pium.
dwieście dziesięć. Pod prąd osiemset siedemdziesiąt trzy. I lód. Mogę ni. I. No tak, bo jakby do takiego wariata. <clears throat> Tu się boję opuszczać. To zmieniasz pas. Poczekam na czerwone, o właśnie. Jakiś wyścig można? A plus Z. No nie można na razie. Ale pamiętam, że kiedyś na motorze też brałem udział w wyścigu. Znak stop. I znak jedź. A plus Z wyścig. Północna jazda. Północny zachód. trzy minuty dwadzieścia dwie sekundy, no dobra. Zobaczymy, cóż to z tego wyjdzie. Nie wiem, czy się z kimś ścigam. Czy sam muszę się zmieścić w czasie. Raczej to bez problemu. Mam motor. To raz dwa tam widzowie dojedziemy, co nie? Jak tam ma być taki wyścig, to pff, to cóż to za wyścig? Gdybym miał samochód, to byłoby ciężej. A, już coś źle. Dom. Kierunek? Jak mnie zmyliłeś. Dobra, na razie dobrze mnie prowadzi. Wow, wow. Się odbijałem. Lewo. Muszę też na czas patrzeć.
I lód. <coughs> Oj. Dzwon, bo se kichnęła mi, mi widoczność z, z ten, um, no. Nie widziałem. Gdzie? Kurde, nie wiem, czy ja się w sumie zmieszczę. Trzeba przyspieszyć. sześćdziesiąt pięć na godzinę. dwa dwadzieścia dwie sekundy. Kurde no. Go, go, go. W prawo, tu. No ja nie mogę, no. Go, go, go. Jest, dobrze, dobra, okej. Na styk, ale... Ale zdążymy. Dobra. Wygrana. Twój czas dwa pięćdziesiąt i siedemdziesiąt trzy setne. Co prawda nie, nie wiedziałem, czy z kimś ścigałem, czy nie, tu widzę jakąś Elkę, ale dobra. Slow, ja ci tam slow, już, już po slow, już po skok. I po dzwon, po raz kolejny. Na razie mi się ta rozgrywka podoba, bo wygrana, wszystko idzie na razie po planie. Oj. sześćdziesiąt, co? Jeszcze bączki pokręcę. Przy znaku slow bączki. O, mogę kolejny wyścig. Dobra. A teraz nie mogę. Bierzemy kolejny. Czyżby to samo?
Jesteś tutaj. Kierunek wschód do siedziby Coast Guard.
<clears throat> Go. Dobra, dobra, bliskie spotkanie. O, dobra. Zwolniłem przed chwilą, bo nie wiedziałem, czy w prawo, czy w prosto. Slow. Ja nie umiem slow. Ja umiem... O, helikopter po prawej. Ja umiem... Ee, szybko. Jum. Left. O, left, dobra. Bliskie spotkanie. I jak to zrobię, widzowie, to film się zakończy. Na razie jadę dobrze. Na żółtym. W lewo. No i też przed czasem. Wygrana, twój czas dwa dziewiętnaście zero siedemset, no prawie się udało trzy dwójki, no ale dobra. Dobra, widzowie, dwie wygrane. Zatrzymamy się. Slow. Okej. Jeszcze się nie. Dobra, przynajmniej kulturalnie zaparkuję. No to dobra, widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz i hej, do jutra.